YouTuber boxdel cały czas ujawnia więcej faktów i brudów na Konopskiego, Wardęgę i innych youtuberów, o oszustwach oraz obrzydliwych akcjach i czy to wszystko ma jakikolwiek sens, czy faktycznie najcenniejszy przedmiot na anarchii został stracony na zawsze, powalony rekord Discorda na YouTubie, a ludzie wyczuwają tutaj oszustwo, mroczna prawda o Nickelodeon, aktorach i serialach dla dzieci, a na koniec mam dla was wiele więcej ciekawych newsów ze świata, no i oczywiście YouTube'a. Święta, święta i po świętach, a tutaj dużo nowości. Także wystarczy, że dobijecie tutaj 777 łapek w górę, a już za 2 dni dostaniecie kolejny nowy odcinek, także zostaw lajka. Jesteśmy już blisko do wbicia 20 tysięcy subów, także widzu, jeśli chcesz, żeby żaden ciekawy news ani temat cię nie ominął, zostaw teraz suba z dzwoneczkiem i bądź na czasie. A zacznijmy sobie dzisiejsze newsy od ciekawego i dosyć mocnego tematu odnośnie Discorda i tego, co wczoraj dodali. A tyczy się to dokładniej nowych skrzynek, z których to każdy może wylosować ciekawe ozdoby profilowe. Same skrzynki są w pełni darmowe i zapewne właśnie takie okno wam wyskoczyło przy wejściu na Discorda, a samych nagród w ekwipunku możecie mieć aż 9. Ale samo to nie jest najciekawsze, bo bardziej ciekawy wydaje się wynik samego filmu omawiającego tą nowość na kanale YouTube Discorda. Wygenerował on aż tam 1,4 miliarda wyświetleń w zaledwie 21 godzin, czyli absurdalny rekord, który wcześniej należał do traileru GTA z wynikiem 93 milionów w 24 godziny, a teraz w 2 godziny szybciej zostało to pobite 14 razy większą ilością wyświetleń. I dużo osób ma sceptyczne nastawienie co do tego wyniku i twierdzą, że doszło tutaj do jakiegoś nieuczciwego zagrania ze strony Discorda, czy to też jakichś innych pośrednich osób. A sam temat podesłał mi mój widz, także dziękuję serdecznie. Dajcie znać w komentarzach, czy otwieraliście właśnie takowe skrzyneczki, no i dajcie znać, co wam dropnęło. A jeśli chcesz pojawić się na naszej szefowskiej tablicy tuż za mną, tak jak właśnie te osoby, to w komentarzach napisz teraz hashtag news, a przypnę ci serce, no i w dodatku masz szansę właśnie tutaj się pojawić. Także myślę, że warto hashtag news w komentarzach, żeby być na bieżąco, żeby mieć więcej bonusów, no i żeby było więcej newsów. Teraz porozmawiajmy sobie o temacie gry Brawl Stars. W ostatnim odcinku mówiłem wam o mistrzostwach miesiąca, gdzie to wiele drużyn światowych oraz nasza polska drużyna Zeta Division zmierzyły się ze sobą, a dzięki temu my mieliśmy do wygrania nagrody poprzez w pełni darmowe obstawianie meczy na stronie Supercella, która była powszechnie dostępna. Natomiast wyniki samego turnieju prezentują się w ten sposób, jak sami teraz widzicie, a drużyny, które przejdą do mistrzostw świata, to SK Gaming, H-Campbell, Campbell, nie wiem, jak to się czyta, przepraszam, no i Oceanus Game. Więc jest to dosyć ciekawe, bo tak, mimo tego, że są to trzy drużyny, które przejdą do mistrzostw świata, jest to również inne 7 drużyn, które dostaną ostatnią szansę, aby do takowych się dostać. No i jedną z nich jest nasza polska Zeta Division, także no co, jeszcze mamy szansę im pokibicować, mimo że dosyć szybko niestety tutaj nam odpadli, ale warto poinformować, że były to mistrzostwa tego miesiąca, czyli marca. A wy dajcie znać, czy chcecie więcej newsów z Brawl Stars. Teraz porozmawiamy o temacie, który został głównie nagłośniony przez film Tidzimiego, a tyczy się on dokładniej Minecrafta Bedrock, a w zasadzie to jego końca, no i odrzucenia przez Mojanga, w sumie to porzucenia. Ale kluczowe jest to, że został ten film wydany 1 kwietnia, czyli w Prima Aprilis. No i oczywiście był to żart. Tylko warto teraz pomyśleć nad tym, czy aby na pewno musiał być to żart, czy wcale nie jest to w pewien sposób prawda. No i czy Mojang na pewno musiałoby porzucać tą wersję Bedrock, żeby dobiegła ona końca, bądź upadku. No bo mimo wszystko raczej bardzo, ale to bardzo mało osób gra na tej wersji. Mimo wszystko nie dobiega ona w żadnym stopniu do Java Edition, no ale co powiedzieć, ale kto wie, może faktycznie jakoś wersja Bedrock nabiera znowu tempa. Czy byłoby to fajne? Zapewne dla wielu tak, bo zapewne wielu po prostu nie gra już na Bedrocku, a może chciałoby na Javie, no także myślę, że <laughs> poczekamy, może to jest jeszcze możliwe. No a jak już mowa tutaj o Prima Aprilis, no to również w ten sam dzień, czyli w pierwszy dzień kwietnia, PLKD, czyli twórca związany z FIFA, postanowił wrzucić odcinek z Brawl Stars. Tak, nie jest to fake. Dokładniej gracz FIFA versus Brawl Stars zostanę prosem. No i chyba nikogo nie zdziwię tym, że oczywiście nie zmienia on teraz kontentu na Brawl Stars, a był to zwyczajny prank, który to zyskał naprawdę duży rozgłos i ja sam się zdziwiłem, co to za film, jednak to wiecie, to jest kanał o Fifie i chłop nagle wrzuca film z Brawl Stars, nie? To było zadziwiające. A ten film jest na pewno fajną odskocznią dla widzów nawet jego, którzy może chcieli obejrzeć coś innego niż FIFA. Teraz porozmawiajmy sobie o naprawdę przerażającym temacie odnośnie znanej wam na pewno stacji Nickelodeon w telewizji. I możecie kojarzyć Nickelodeon przykładowo z seriali Drake i Josh, iCarly, Victoria znaczy zwycięstwo i Sam i Cat. Są to te właśnie główne, czołowe seriale, najpopularniejsze ze wszystkich, które wiele osób uważa za zbudowanie dzieciństwa. No i przede wszystkim również wspomnienia z dzieciństwa. No i zapewne wielu do dzisiaj te seriale lubi. Ja sam bardzo lubiłem je oglądać, nie ma co więcej tu mówić, no ale jako młoda, wręcz bardzo młoda osoba, tego zła bądź dwuznacznych przekazów samych treści po prostu nikt z nas nie widział. Same Nickelodeon jest oczywiście przeznaczone dla dzieci i najczęściej tych najmłodszych, a jak się okazuje od backstage'u tkwiło w nim największe zło. Jak się okazuje, producent całego programu został już kilka lat temu oskarżony o dziwne zachowania na planie podczas przykładowo iCarly czy innych seriali. I te dziwne zachowania to naprawdę poważne zachowania, które są oczywiście karalne. No i wtedy sprawa nabrała dużego rozgłosu, ale w tym momencie znów ten temat wraca i również youtuber Mondar X postanowił stworzyć o tym cały materiał. Dlatego również jeśli chcecie dowiedzieć się więcej szczegółów, zachęcam do jego obejrzenia, bo tam znajdziecie, wiadomo, cały ten temat od początku do końca omówiony. Ale głównie chodzi tutaj o przemoc na tle ale oficjalnie według The New York Times dochodzenie nie udowodniło, że Schneider dopuszczał się przemocy na tle seksualnym, ale ponoć stosował mobbing wobec pracowników i również aktualnie oglądając te wszystkie seriale po tak długim czasie bardzo często można zrozumieć faktyczny kontekst i dwuznaczne, patologiczne znaczenie scen, a wszystko miało być właśnie za sprawą takich akcji Dana Schneidera. I to również tego powodem prawdopodobnie ma być zakończenie wszystkich tych programów, a w zasadzie to już w 2018 roku, a coś musiało być właśnie nie tak, bo już w 2017 roku u szczytu sukcesów wszystkich serialów Cartoon Brew poinformowało, że Savino został oskarżony przez kilkanaście pracownic Nickelodeon o niewłaściwe zachowanie i nie, bo są to dalej bajki dla dzieci, a tkwiło w tym takie zło. I nawet na TikToku istnieją nagrania, jak z backstage'u zostają pokazywane te wszystkie jego akcje. Sam na takie wideo się natknąłem i wygląda to naprawdę słabo. A wcześniej nikt o tym mógł nie wiedzieć. Także jeśli będą jakieś nowe informacje w tej sprawie, oczywiście was o tym poinformuję i zaupdate'uję wam ten temat. Teraz coś o nowym filmie Pitera, dokładniej na drugim kanale. Bo co zaskakujące, nie jest to film z Minecrafta, mimo że to właśnie one najczęściej na jego kanale się pojawiają, a wręcz w sumie w każdym przypadku. Ale mimo wszystko dalej jest to w głównej mierze właśnie z nim związane, a chodzi tutaj dokładniej o Robloxa. No i pytacie, co ma Roblox z Minecraftem? A powiem wam, że ma naprawdę dużo. Bo chodzi tutaj o największą podróbkę serwera Anarchii, czyli właśnie serwera Pitera, Dexiego i Sagiego w Robloxie. Bo jak wiecie, Roblox to gra, w której w sumie można zrobić wszystko. Nie wiem, zagracie tam w Fortnite'a, w sensie, no wiecie, podróbę Fortnite'a, zagracie tam w Minecrafta, pewnie w czołgi, pewnie we wszystko, co tylko chcecie. I szczerze, sama gra wygląda naprawdę jak Minecraft. Jakby miał to do czegoś porównać, to myślę, że do takich właśnie przeglądarkowych Minecraftów. Nie wiem, czy to tak można nazwać, no ale coś mniej więcej w tym stylu, wiecie, informatyka, odpalacie sobie Minecrafta na przeglądarce i sobie go pykacie, nie? Ja szczerze mówiąc, jeśli chodzi o Robloxa, chyba nigdy Minecrafta w nim nie grałem, ale co, być może jest w końcu na to okazja, nie wiem. Dajcie znać, czy wygraliście, no i napiszcie swoje odczucia co do tego w komentarzach. No a jak już mówimy tutaj o Minecrafcie, to warto wspomnieć o nowym update'cie, jednakże chodzi oczywiście o update coroczny, który Mojang co roku nam daje z okazji 1 kwietnia, czyli Prima Aprilis, na święto, które w tym filmie właśnie było już wspomniane, widzowie, z kilkanaście razy. Ale teraz w tym roku jest to aktualizacja trującego ziemniaka. Przynajmniej taką nosi nazwę i to ma z tym dużo związane, czyli aktualizacja, w której dosłownie wszystko jest z ziemniaków. Oczywiście jeśli chodzi o nowy, wyjątkowy wymiar. I co ciekawe, to nie tylko zwierzęta, moby czy nawet villagerzy, a bo również narzędzia. Jeśli chodzi natomiast o temat nowego bossa, jest to trujący ziemniak, jak sama nazwa wskazuje aktualizacji, gdzie to po jego pokonaniu dostajemy z niego nic innego niż ziemniaka, a w zasadzie to różdżkę z niego zrobioną, która służy do otwierania ziemniaczanych portali. To również was tu chyba nie zdziwiłem. I naprawdę jeszcze kilka ciekawych nowości i szczerze mówiąc do pogrania sobie tak totalnie na luzie, dla beczki, może nawet ze znajomymi jak odpalicie sobie na tej wersji serwer, myślę, że jest to naprawdę coś świetnego, bo jednak jest to duża odskocznia od codziennego Minecrafta, który czasem bywa denerwujący, wkurzający i nieciekawy. A ten wydaje się być naprawdę dosyć <laughs> bardzo wyjątkowy. No ale jak już mówimy tutaj o Minecrafcie, no to również temat o Minecrafcie. Warto chyba wspomnieć o tym, że pewien gracz utracił koronę na anarchii i co by nie mówić, faktycznie ją stracił, tylko oczywiście jest tutaj pewien haczyk. Był 1 kwietnia. Cały czas ten 1 kwietnia. Ja nie wiem, o co tu chodzi. Ej, połowa newsów jest 1 kwietnia. Dobra, przeżyjmy to razem. Tak, polega to oczywiście na Prima Aprilis, czyli no oczywiście nic innego jak to był prank. Ale mimo tego bardzo dużo osób dało się na to nabrać, szczególnie po emocjonującym zakończeniu filmu.
Ej! Padłem z koroną! O kur...
Także no co, oczywiście korona na anarchii przy nim zostaje, czyli najbardziej cenny przedmiot dalej no jest po prostu w grze. I ciekawi mnie tylko jeszcze na jak długo. To jest dosyć ciekawy temat, może ktoś jeszcze nagle przejmie ją, może wkroczy ja i człowieku rozwali ich tam wszystkich, no bo każdy wie, że tak. A teraz przejdźmy do głównego tematu, jaki dzisiaj dla was przygotowałem, a tyczy się on dokładniej tego, co ostatnio dzieje się w polskim internecie, bo jest naprawdę dziwnie. Chyba można to tak nazwać. No i jak sami wiecie bądź nie, wszystko zaczęło się tak naprawdę od w zasadzie samej Pandory Gate, a sytuacja Boxdela bardzo mocno nagłośniła się po filmie Konopskiego, ale w zasadzie najmocniej chyba nagłośniła się po filmie Wardęgi, wtedy wylała się na niego chyba największa fala hejtu, no a dzień przed wpuszczeniem filmu Konopa doszło do słynnej rozmowy Konopa właśnie z Boxdelem, która jakiś czas później właśnie wyciekła, o której my słyszeliśmy jakiś czas temu. No ale mogłoby się wydawać, że sam temat jest powiedzmy no już zamknięty, bo mimo wszystko to, co miałoby zostać zrobione ze strony Konopa czy Wardęgi, zostało i raczej już więcej się po prostu nie dało. Ale jak się okazuje, to nie koniec, a patrząc na to, co teraz się dzieje, to jakaś chyba druga fala, która tym razem dotyczy Wardęgi i Konopskiego, no i oczywiście Boxdela. Bo mogliście słyszeć bądź nie, ale Boxdel w przeciągu ostatnich 3 dni wydał aż 4 filmy, publikując przy tym masę brudów na nich, próbując ich zniszczyć. Przynajmniej na celu miał, ale czy się udało? No właśnie, czy się udało? Nie ma co tutaj się chyba bardziej rozwijać, bo wszystko to zwykłe powtórzenia, czyli brudy Boxdela, odpowiedź pogrążająca Boxdela, a później odpowiedź Boxdela jeszcze bardziej pogrążająca właśnie kolejnego twórcę, czyli w przypadku Konopa albo Wardęgę. Wiecie, to jest po prostu głupie, jak o tym się mówi. Taki schemat ma również miejsce teraz, jednakże teraz zmierza to już do nowych faktów w sprawie chyba można tak nazwać, a mianowicie jak się okazuje, sam Konopskyy nie miał zrobić filmu na temat hazardowej strony, która została w Polsce usunięta i zamknięta, no i oczywiście zakazana z uwagi na polskie prawo. I co ciekawe, mimo tego bliźniaczo podobne, a wręcz identyczne strony działające na tej samej zasadzie dalej w internecie polskim istnieją i są szeroko dostępne. Jednakże po zamknięciu całej strony Konopskyy jakiś czas później wyjawił to, że planuje ogromny film o tym wszystkim, ale jak się okazało, takowy według Boxdela już nigdy nie powstanie, a to z uwagi właśnie na to, że miał on mieć podobno bliski kontakt z osobą z agencji, z którą Konopskyy dalej ma współpracę. No a ta osoba z tej agencji ma właśnie ogarniać te wszystkie współprace z tymi stronami. Jest to główny zarzut oczywiście od Boxdela w stronę Konopskiego, no bo nie ma co tutaj mówić, faktycznie Konopskyy bardzo hucznie zapowiadał ten film, również chwalił się tym, że posiada aż 300 giga na dysku właśnie o samej tej sprawie. Ale co najciekawsze, Boxdel również zaatakował Wardęgę w sprawie filmu sprzed lat. Dokładniej o tym, jak miał on młode dziewczyny na ulicy, oczywiście również losowe, na co Wardęga również ponownie prężnie odpowiedział. Szczerze mówiąc, warto chyba poczekać na odpowiedź Konopskiego, którym to powinno się wyjaśnić chyba najwięcej, w oficjalny sposób. Jednakże sam uważam, że ta afera nie ma totalnie żadnego sensu, gdy po prostu nie przyczynia się w żadnym stopniu do czegoś dobrego, a przypomnijmy sobie, że przecież zaczęliśmy od wątku pomocy osobom poszkodowanym w sprawie Stew i innymi youtuberami. Idealnie chyba jest to podsumować filmem Kaszanki, który pięknie chyba obrazuje pogląd całej afery.
Pory roku lub Vivaldiego. Zmienia się światło w twoich oczach. Powiedz mi życie coś miłego.
No cześć. Drogie młody, dorośli rozmawiają.
Nie pytaj, proszę, daj odpocząć.
I on o tym wiedział i to wrzucił.
Której nigdy nie ma. Biały, biały welon. Jutro białe, białe włosy.
No a na koniec mam jeszcze dla was ostrzegający was temat przed fejkowymi i skamowymi reklamami na TikToku. Sam temat podesłał mi mój widz, za co ci bardzo dziękuję, bo na TikToku niestety bardzo często możecie spotkać nieprzyjemne i nieciekawe reklamy, które niestety chyba nie są jakoś sprawdzane, ponieważ prowadzą do fejkowych i skamerskich stron, przez które po prostu możecie sobie narobić problemów. Także pamiętajcie, żeby jednak sprawdzić, czy faktycznie jest to legitne źródło i żeby nie wchodzić na losowe strony, jeśli chodzi właśnie o takie reklamy, czy po prostu gdziekolwiek. Pamiętajcie, to taka przestroga ode mnie. No i co? Z dzisiejszych newsów to by było na tyle. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Zostaw teraz lajka, suba, no i oczywiście komentarz, hashtag news w komentarzach. No i co? Widzimy się za niedługo.